Kupić EA Play za 15 zł. Gratulacje! Witam Cię w tym nowym pięknym dniu. Czas przygotowania do FIFA 22 i kupiłem EA Play po to, żeby mieć wcześniejszy dostęp i móc handlować na początku przed wszystkimi innymi, którzy zakupią normalną wersję w sklepie. Taka oto jest przewaga. Nowa FIFA prawdopodobnie będzie bez szału, jak najnowszy zaprezentowany iPhone 13. Oglądam sobie filmiki, no i na razie tutaj nic, nie ma zachwytów, nie ma zachwytów. Ostatnio mówiłem o tym, że Facebook wprowadza wraz z Ray-Banem własne okulary i tutaj moje są Spectacles, czyli od Snapchata. Przestałem ich używać. Moja twarz nie pasuje. Teraz patrzę sobie, tylko nie widać mnie, to jest plus. <laughs> Nie widać, gdzie ja patrzę. Moja twarz po prostu nie pasuje do tych okularów. A szkoda. Właśnie jestem na etapie pakowania paczek. Kendamy. Mam tylko jeden problem z tymi okularami. Nie wiem, czy widać jest, ale o tutaj na czubkach pozdzierało się. Okulary miałem bez etui i one się ocierały. Nie wiedziałem o tym, że się starły. Tutaj na środku. Ale dzisiaj je założę i coś nagram. No właśnie, bo tutaj mam drugie. A nie, to jest to. Czyli pierwsza wersja to była taka. Kolorek jest świetny. Tak jak na przykład dla Miłosza czy coś, to uważam, że super. Nawet już do chodzenia takiego zwykłego. Przypomniało mi się o okularach przeciwsłonecznych, kiedy już się skończyło lato. Fajnie. Sprawdzam sobie nowy sklep, znaczy jeszcze nie przyszedłem na niego, ale sprawdzam sobie różne możliwości tego, na które będę przychodził, bo jestem zmuszony. I taka ciekawostka, są zaimportowane rzeczy, które... Ale nie wiem, dlaczego ilość sprzedanych tak, nie wiem, coś... No tutaj jest niby ilość sprzedanych 0, 1, 2, 3, ale to nie są ilości, tylko... No może coś innego, no nie wiem. Że najwięcej jest sprzedanych jasny, Chrome Pop jasno-niebieski, czerwony. O, ten Kaizen, to lubię, kocham ten model. Kaizen to są te właśnie. Ona naprawdę jest bardzo fajna, a popy, czyli one były najbardziej popularne i ten jasno-niebieski w szczególności. Jasno-niebieski kosztuje teraz 79, ale tylko 69 jasna zieleń. A ten był najbardziej popularny, czyli ten fioletowy, o. Ten też jest za 69. Wczoraj zrobiłem bardzo długiego live'a, ale nie po to, żeby Nitro obejrzeć, tylko chciałem obejrzeć Maję Staśko. Dziewczynę, feministkę, która broni praw kobiet. Nigdy nie widziałem wywiadu takiego długiego z nim. Tutaj muszę przyznać, że to mnie zaciekawiło. 4,5 godziny rozmowy. Spodziewałem się, że będzie znaczy nie, inaczej. Nie spodziewałem się tego. Spodziewałem się, że będzie troszkę chamskich jakichś zagrywek od strony Nitra. Natomiast generalnie ja z nim się zgadzam. Czyli patrząc pod kątem poglądów, to się zgadzamy, poglądów na życie. Oczywiście czymś innym jest jakby zachowanie odpowiednie i tam kulturalna rozmowa, bez jakichś chamskich zagrywek, ale chodzi o to, że Maja czasami naprawdę Odlatuje. Typ, dlaczego? Dlaczego ona jest taka ważna? Jest młodą osobą, działa w mediach społecznościowych. Dużo osób identyfikuje się z nią, więc jest jakby tą pierwszą osobą na świeczniku, która broni praw kobiet. Oczywiście feministki mi zarzucą, że tu chodzi też o mężczyzn i tak dalej, o ludzi i to się zgadza. Zegarek. Dostał lewy zegarek, nie powinien dostać, bo lepiej dać te pieniądze na mieszkanie dla kogoś poszkodowanego. Dlaczego Cristiano Ronaldo zarabia tyle pieniędzy, skoro pielęgniarki nasze nie zarabiają tyle? One też powinny zarabiać. Generalnie jest za tym, żeby wszystko było porówne. Tak było za komuny. Ja mam 44 lata. 30 lat temu, jak ja byłem w wieku 13 lat, to była komuna, czyli mnie też się wydawało, że fajnie jest, kiedy wszyscy mają porówno. Ale po co ja mam się starać? Po co miałbym się starać, skoro wiedziałbym, że i tak wszyscy mają porówno? Niewielkie są odchyły. Oczywiście w kapitalizmie są duże dysproporcje, ale jeżeli ktoś się uczy, jeżeli ktoś się rozwija, ryzykuje biznesem, to dlaczego ma nie zarabiać więcej? Billie Eilish, tej dziewczynie też trzeba się bardzo mocno przyglądać. Właśnie Oscar de la <laughs> Hoya, chciałem powiedzieć, bokser. Oscar de la Renta zgodził się zrezygnować z futer, bo ona powiedziała, że tylko wystąpi wtedy, kiedy w sprzedaży nie będzie naturalnych futer. To są osoby, które mają wpływ na to, w jakim kierunku pójdzie świat i w jakim kierunku idzie świat. On się zmienia. Ale ja jestem boomerem i nie wszystko rozumiem. O, i tyle. Czego nie rozumiem? Nadal nie zrozumiem tego. Nikt mnie nie przekona do tego, że seks kamerka, praca przed kamerkami, to jest praca taka jak każda inna. Nie przekona mnie nikt do tego nigdy. A chyba że za kasę? Bo są lepsze i gorsze prace. Zastanów się, z jakiego powodu mnie oglądasz. Czy oglądasz mnie dla rozrywki, czy też dlatego, żeby się czegoś nauczyć? A jeżeli ty się chcesz czegoś nauczyć, dlaczego masz nie oczekiwać większego wynagrodzenia, lepszej pracy? <laughs> Chyba że mnie dla beki oglądasz, no to trudno. Właśnie ogląda sobie Reziego, mówi, że ma 11 mieszkań, coś tam pewnie zaraz będą zarobki i tak dalej. Dlaczego chłopak, który się stara mocno, jest aktywny, pracuje na pewno mocno, dużo, ryzykował wielokrotnie, dlaczego on ma nie zarabiać dużo? Dlaczego on ma zarabiać tyle samo, co na przykład co inni? Zacząłem przeglądać swoje książki, to nie jest wszystko, bo tam jeszcze jest po prostu dużo nawalone tych książek i teraz zastanawiam się, czy co zrobić z tymi książkami. Wiele gdzieś tam kupowałem, to one są zagraniczne nawet. Dużo kupowałem w Amazonie swego czasu, zwłaszcza o gotowaniu. Są książki, które można by było przeczytać albo zostawić, które dla chłopaków zostawić. Mam straszny tutaj gdzieś tam problem z tym właśnie, co zrobić.
Część ewentualnie odłożyłem, żeby gdzieś zanieść do biblioteki, może zanieść do biblioteki, takie gdzieś tam specjalistyczne, komuś się gdzieś tam to przyda. No nie wiem, myślę. A, no dobra, o tutaj, aha, jest, dobra, jeszcze są dwie takie pozycje fajne, które może wezmę, czyli słownik potocznej polszczyzny, czyli między innymi takie słowo pewnie jak mięczak, mięcho, ale widziałem też bardziej takie ostrzejsze jak spieprzać, jebitnie, o widzisz, wulgarne. Świetnie, wspaniale, doskonale. Może bym chłopaków sprawdził, czy znają potoczną polszczyznę, a to może wezmę dla Kasi. Szkoda mi tych książek, ale po prostu no chcę coś z tym zrobić. W ogóle, tak jak widzisz, tutaj już się robi troszeczkę pomału pusty pokój. No i coś tutaj planuję. Wkrótce ogłoszę, co planuję. Co można było tutaj zrobić? A tutaj po drugiej mojej stronie są różne prace, które wykonywałem dla producentów. 15-16 rok, czyli jeszcze wtedy robiłem zdjęcia. Tak, tutaj mamy jakieś... Tutaj mamy kostiumy kąpielowe. No ale to zostawiam sobie. Wszedłem na przystanek, bo chcę się zorientować. W ogóle ja nawet nie wiem, Miłosz, którą MZ-ką jeździ do szkoły, jaki numer, o której wraca. Może mi się przydać, chciałem sobie zrobić tutaj zdjęcie, ale w sumie nie wiem, ojciec nie wiem. Jaką MZ-ką. Aha, właśnie, powiedziałem MZ-ką. Ty nawet prawdopodobnie nie wiesz, co to jest MZ-ka. W Piotrkowie mówią MZ-ka, czyli na autobusy. MZK, czyli Miejski Zakład Komunikacyjny. I jak ja chodziłem do szkoły i mówiłem to kumplom z Tomaszowa, i na przykład mówiłem, a jechałem MZ-ką. A czym jechałeś? No MZ-ką. A co to jest MZK? <laughs> No i dopiero wtedy się nauczyłem, że po prostu w Piotrkowie się mówi MZK. Od MZK. Czyli tak jak tutaj, MZK. Przypomniało mi się też, że Tomek mi kiedyś opowiadał, że chyba w zeszłym roku, czy 2 lata temu był w Łodzi. No i mówi, podchodzi do kiosku i mówi, poproszę o bilet na MZ-kę. Bilet na MZ-kę. I też było to samo. Co? Gdzie? A jak się u ciebie mówi? Dzisiaj Miłosz mówi, że mieli testy znowuż bieganie. Dużo macie, no nie tego biegania.
No dobrze.
Że dobrze?
Dobrze, no.
Słuchaj, dzisiaj ze mną idziesz na trening?
No zobacz, no bo mieliśmy dzisiaj nogę i mi gościu wjechał w ten.
Co?
W ten mięsień.
W udo?
No. Mój kolega.